Jeśli budzisz się więcej niż 2 razy w nocy, żeby się pomocować, nie jesteś sam. Ale to nie tylko kwestia starzenia się. To sygnał ostrzegawczy, który daje ci twoje ciało, a ignorowanie go może prowadzić do poważnych problemów zdrowotnych. Wielu seniorów wierzy, że nocne oddawanie moczu jest normalne. Ale w rzeczywistości często sygnalizuje to coś głębszego, co dzieje się z twoim pęcherzem, prostatą, nerkami, a nawet sercem. Częste sikanie w nocy, zwane nokturia, jest nie tylko uciążliwe, ale niebezpieczne. Słaby sen osłabia twoją odporność, wyczerpuje energię i zwiększa ryzyko problemów z sercem oraz pogorszenia pamięci. Dlatego dzisiejszy film jest kluczowy. Odkryjemy ukryte codzienne nawyki, które mogą zmuszać cię do wstawania z łóżka raz za razem. Od tego, jak się nawadniasz, po to, co jesz i kiedy się poruszasz, rozbijamy na części 8 głównych powodów, dlaczego możesz za dużo sikać w nocy i co możesz z tym zrobić. A najbardziej zaskakująca część, powód numer 1 to coś, czego większość seniorów nigdy nie podejrzewa. Oglądaj uważnie do końca, bo naprawienie tego może zmienić twoje noce, twoją energię i twoje zdrowie. Zacznijmy odliczanie od numeru 8 i zobaczmy, czy popełniasz ten codzienny błąd. 8. Picie zbyt dużej ilości wody wieczorem. Utrzymywanie nawodnienia jest ważne, ale picie zbyt dużej ilości wody zbyt późno w ciągu dnia może być jednym z najprostszych powodów, dlaczego budzisz się w nocy, żeby się pomocować. Seniorzy często myślą, że muszą nadrobić płyny wieczorem, szczególnie jeśli nie pili wystarczająco dużo w ciągu dnia. Ale oto problem, twoje nerki nadal pracują, gdy śpisz. A jeśli twój pęcherz napełnia się w nocy, twoje ciało nie ma wyboru, tylko obudzić cię, żebyś go opróżnił. To zakłóca twój głęboki sen i powoduje wyczerpanie następnego dnia. Dla wielu seniorów samo dostosowanie czasu, kiedy pijesz wodę, nie ile może dramatycznie zmniejszyć nocne wyprawy do łazienki. Idealna rutyna to picie dużej ilości wody między porankiem a późnym popołudniem. Następnie powoli ograniczaj spożycie po godzinie 18. W ten sposób twój pęcherz nie jest przeciążony podczas snu. Jeśli bierzesz wieczorne leki z wodą, popijaj tylko tyle, ile potrzeba do połknięcia tabletek. Nie wypijaj pełnej szklanki, chyba że lekarz ci to zaleci. Kilka prostych poprawek w twoich nawykach nawodnienia może znacząco wpłynąć na jakość snu, energię i ogólne zdrowie. Pamiętaj więc, to nie tylko to, co pijesz, ale kiedy pijesz, ma znaczenie. 7. Brak ruchu fizycznego w ciągu dnia. Możesz być zaskoczony, ale zbyt długie siedzenie w ciągu dnia może faktycznie sprawić, że będziesz więcej sikać w nocy. Oto jak to działa, gdy jesteś nieaktywny, szczególnie siedząc przez długie godziny, twoje ciało ma tendencję do zatrzymywania płynów w dolnych kończynach. Następnie, gdy kładziesz się w nocy, grawitacja się zmienia i te płyny wracają do krwiobiegu, prowadząc do zwiększonej produkcji moczu właśnie wtedy, gdy próbujesz odpocząć. To duży problem dla wielu seniorów, którzy większość dnia spędzają w pozycji siedzącej. Po prostu dodając delikatny ruch przez cały dzień, możesz zmniejszyć zatrzymywanie płynów i złagodzić nacisk na pęcherz w nocy.
Nie musi to być intensywne. Samo spacerowanie przez 10 minut co 2 godziny lub wykonywanie lekkich uniesień nóg w pozycji siedzącej może pomóc Twojemu ciału równomiernie przetwarzać płyny. Również podnoszenie nóg na 20 minut późnym popołudniem może pomóc uwolnić uwięzione płyny przed snem. To oznacza mniej nocnych wypraw do łazienki i lepszy, głębszy sen. Pozostawanie aktywnym nie jest tylko dobre dla Twojego serca, to również klucz do kontroli pęcherza. Nie lekceważ tego, jak bardzo Twój codzienny ruch lub jego brak wpływa na Twoje noce. Trochę ruchu w ciągu dnia prowadzi do większego odpoczynku w nocy. 6. Późne nocne zachcianki na sól i cukier. Ta mała słona przekąska lub słodki kęs przed snem może wydawać się nieszkodliwy, ale może powodować przepracowanie Twojego pęcherza w nocy. Zarówno sól, jak i cukier wpływają na równowagę płynów w Twoim ciele. Sól sprawia, że odczuwasz pragnienie i może prowadzić do zatrzymywania płynów. Następnie, gdy śpisz i Twoje ciało zaczyna przetwarzać tę sól, uwalnia zgromadzoną wodę i wysyła ją do pęcherza, co skutkuje częstym oddawaniem moczu. Cukier z drugiej strony zwiększa produkcję moczu i może drażnić wyścielanie pęcherza, szczególnie jeśli masz cukrzycę lub graniczne poziomy cukru we krwi. Wielu seniorów nie zdaje sobie sprawy, że ich nocne zachcianki sprawiają, że ich pęcherz staje się hiperaktywny podczas snu. Jeśli jesz chipsy, krakersy, słodycze, a nawet słone orzechy późnym wieczorem, czas przemyśleć swoje nawyki. Zamiast tego wybierz małą przekąskę bogatą w białko, jak ugotowane jajko lub kilka migdałów. To pomaga ustabilizować poziom cukru we krwi przez noc i zmniejsza nadmierne przemieszczanie płynów. Spróbuj też skończyć kolację co najmniej 3 godziny przed snem i unikaj przekąsek po tym czasie, chyba że to konieczne. Nocne podjadanie może wydawać się małe, ale to jeden z najpotężniejszych wyzwalaczy nocnego oddawania moczu. Zmień to, co jesz późno w nocy, a twój pęcherz i sen ci podziękują. 5. Branie leków moczopędnych lub naciśnienie późno. Jeśli bierzesz leki na wysokie ciśnienie krwi lub zatrzymywanie płynów, czas ma większe znaczenie niż myślisz. Wielu seniorów bierze leki moczopędne, często nazywane tabletkami wodnymi, które pomagają twojemu ciału uwalniać nadmiar sodu i wody. Chociaż są one konieczne do zarządzania schorzeniami serca lub nerek, zwiększają również to, ile sikasz. A jeśli bierzesz je wieczorem lub zbyt blisko pory snu, twoje ciało może być zmuszone do wypłukiwania tego dodatkowego płynu właśnie wtedy, gdy próbujesz spać. Rezultat? Wiele wypraw do łazienki przez całą noc. Nawet niektóre leki na ciśnienie krwi, które nie są moczopędne, mogą powodować podobne problemy. Rozwiązanie jest zwykle proste. Porozmawiaj z lekarzem o dostosowaniu czasu. W większości przypadków leki moczopędne najlepiej brać rano lub wczesnym popołudniem. To daje twojemu ciału czas na wypłukanie płynu przed snem. Nigdy nie zmieniaj harmonogramu leków bez porady medycznej, ale porusz ten temat podczas następnej wizyty. Prowadź również dziennik objawów przez kilka dni. Zanotuj, kiedy bierzesz tabletki i jak często budzisz się w nocy.
Ten mały nawyk może odkryć główny powód, dlaczego nie śpisz dobrze. Czas brania leków jest często pomijany, ale to częsta przyczyna nokturii u seniorów. Zanim będziemy kontynuować, to jest ważne. Miliony seniorów zmagają się ze słabym snem, problemami z pęcherzem i ukrytym ryzykiem sercowym. Ale większość nie śledzi tego, co je powoduje. Dlatego stworzyliśmy aplikację Senior Health Tracker zbudowaną właśnie dla osób powyżej 60 roku życia. Jest darmowa, łatwa w użyciu i pozwala logować spożycie płynów, sen i jak leki wpływają na nocne oddawanie moczu. Ale oto haczyk, pobierania są wydawane w małych partiach, aby utrzymać dokładność danych. A ta partia jest prawie pełna. Jeśli oglądasz to teraz, nadal masz czas. Nie ignoruj znaków, gdy twój sen i zdrowie się pogarszają. Ta aplikacja oddaje kontrolę w twoje ręce. Śledź mądrzej, śpij głębiej i chroń swoje serce, wszystko w jednym miejscu. Kliknij link poniżej, aby zarezerwować swoje miejsce, zanim zniknie. 4. Ignorowanie znaków problemów z prostatą lub pęcherzem. Dla wielu seniorów, szczególnie mężczyzn, powiększona prostata jest cichym powodem częstego nocnego oddawania moczu. Gdy prostata rośnie z wiekiem, może naciskać na cewkę moczową i pęcherz, utrudniając całkowite opróżnienie. Rezultat: czujesz, że musisz sikać wiele razy w nocy, nawet jeśli twój pęcherz nie jest pełny. Dla kobiet może to być osłabiony pęcherz lub mięśnie miednicy po porodzie lub menopauzie. Tak czy inaczej, twoje ciało sygnalizuje, że coś nie jest w porządku, a ignorowanie tego może prowadzić do infekcji, uszkodzenia pęcherza lub zaburzeń snu. Co sprawia, że jest gorzej, to że te zmiany zachodzą stopniowo. Więc wielu seniorów odrzuca je jako po prostu część starzenia się. Ale nie są. Jeśli zauważysz słaby strumień moczu, pilność lub uczucie niekompletnego opróżnienia, czas porozmawiać z lekarzem. Testy są proste. Leczenie jest dostępne, a wczesne działanie robi dużą różnicę. Wzmacnianie mięśni miednicy prostymi ćwiczeniami i dostosowanie spożycia płynów również może pomóc. Nie pozwól, aby zakłopotanie lub zaprzeczenie opóźniało działanie. Problemy z pęcherzem są powszechne, ale są również uleczalne. Słuchaj swojego ciała. Wczesne wychwycenie zmian prostaty lub pęcherza może uratować Twoje noce i chronić Twoje długoterminowe zdrowie układu moczowego. 3. Picie ukrytej kofeiny wieczorem. Nawet jeśli przestałeś pić kawę po lunchu, kofeina może nadal zakradać się do Twoich wieczorów i utrzymywać Twój pęcherz na jawie. Wielu seniorów nie zdaje sobie sprawy, że niektóre herbaty, napoje gazowane, czekolady, a nawet kawa bezkofeinowa nadal zawierają kofeinę. Kofeina jest środkiem moczopędnym. Mówi nerkom, żeby produkowały więcej moczu i może również drażnić wyścielanie pęcherza. To podwójne kłopoty dla każdego, kto już budzi się, żeby sikać. Jeśli jesz ciemną czekoladę po kolacji, pijesz filiżankę zielonej herbaty lub napój ziołowy, który w rzeczywistości nie jest bezkofeinowy, możesz nieświadomie wyzwalać swój pęcherz.
Nawet leki jak przeciwbólowe czy na przeziębienie mogą zawierać kofeinę. Zawsze sprawdzaj etykiety i staraj się unikać jakichkolwiek źródeł kofeiny po godzinie 15. Zamiast tego wybierz herbaty ziołowe jak rumianek lub rooibos, które koją system, a nie go stymulują. Twój wieczorny napój powinien pomagać ci się zrelaksować i pozostać śpiącym, a nie budzić cię z pełnym pęcherzem. Prowadź dziennik jedzenia i picia przez kilka nocy i śledź swój sen oraz wizyty w łazience. Możesz być zszokowany tym, jak jedna mała zmiana nawyku może dramatycznie zmniejszyć twoje nocne oddawanie moczu. Kofeina nie wpływa tylko na twój mózg, a wpływa też na twój pęcherz. 2. Nieprawidłowe zarządzanie poziomami cukru we krwi. Poziomy cukru we krwi mają bezpośredni związek z tym, jak często sikasz, szczególnie w nocy. Gdy twój cukier we krwi jest zbyt wysoki, twoje nerki próbują wypłukać dodatkową glukozę przez mocz. To oznacza więcej płynu przechodzącego przez twój system, więcej obciążenia pęcherza i częstsze wyprawy do łazienki. Dla seniorów jest to często wczesny sygnał ostrzegawczy przed cukrzycy lub niezdiagnozowanej cukrzycy. Nawet jeśli nie zostałeś oficjalnie zdiagnozowany, słaba dieta i niska aktywność mogą powodować skoki, które zakłócają twoją noc. A ponieważ wysokie poziomy cukru we krwi nie zawsze powodują ból lub oczywiste objawy, wielu seniorów przechodzi miesiące lub lata, nie wiedząc, że są zagrożeni. Oto rozwiązanie: jedz więcej błonnika i mniej węglowodanów rafinowanych. Unikaj słodkich przekąsek i białego chleba na kolację i wybieraj złożone węglowodany jak owies lub warzywa zamiast tego. Poproś też lekarza o test krwi HbA1c, jeśli nie miałeś go ostatnio. Daje jasny obraz twojego cukru we krwi w czasie. Utrzymywanie glukozy pod kontrolą pomaga twojemu sercu, nerkom i pęcherzowi jednocześnie. Nocne oddawanie moczu może wcale nie dotyczyć twojego pęcherza. To może być twój cukier we krwi krzyczący o pomoc. I im szybciej działasz, tym lepiej będziesz spać. 1. Słaba funkcja serca lub niezdiagnozowane problemy z sercem. To może cię zaszkować, ale zdrowie twojego serca może być prawdziwym powodem, dlaczego budzisz się, żeby sikać. Oto jak to działa: gdy twoje serce nie pompuje efektywnie, twoje ciało ma problemy z krążeniem płynów w ciągu dnia. Co więc robi? Pcha nadmiar płynu do dolnej części ciała. Następnie, gdy kładziesz się w nocy, grawitacja się zmienia i twoje ciało zaczyna przetwarzać ten zakumulowany płyn, wysyłając go do nerek i pęcherza. Dlatego wiele osób z ukrytymi problemami serca odkrywa, że budzą się 2, 3, nawet 4 razy w nocy, żeby pomocować. To nie tylko irytujące, to niebezpieczne, ponieważ częste nocne oddawanie moczu może być jednym z pierwszych sygnałów ostrzegawczych niewydolności serca u seniorów. Możesz jeszcze nie odczuwać bólu w klatce piersiowej ani duszności, ale twój pęcherz już bije na alarm.
Dlatego jeśli masz spuchnięte kostki, zmęczenie lub trudności ze spaniem płasko, natychmiast porozmawiaj z lekarzem. Proste testy serca jak echokardiogram lub test krwi BNP mogą wykryć problemy wcześnie. Dobra wiadomość, przy odpowiedniej opiece, zmianach stylu życia i lekarstwach, zarówno twoje serce, jak i pęcherz mogą się poprawić. Nie ignoruj tego połączenia. Naprawienie serca może być kluczem do przespania całej nocy i życia dłuższego, silniejszego życia. Teraz wiesz, że prawdziwe powody nocnego oddawania moczu nie dotyczą tylko starzenia się. To nawyki, sygnały, a czasem poważne ostrzeżenia od twojego ciała. Czy to twój czas picia wody, przekąski, serce czy leki, każdy z nich odgrywa rolę w tym, jak twój pęcherz zachowuje się w nocy. A gdy sen cierpi, twoje zdrowie cierpi. Ale najlepsza część jest taka, większość z tych problemów da się naprawić. Nie musisz żyć z ciągłymi przerwami w łazience ani godzić się ze słabym snem. Zacznij wprowadzać małe zmiany już dziś. Pij wcześniej, ruszaj się więcej, jedz czyściej i śledź swoje objawy. Nie zapomnij pobrać aplikacji Senior Health Tracker. Może być Twoim codziennym przypomnieniem, dziennikiem zdrowia i przewodnikiem do lepszego snu, wszystko w jednym. A jeśli którykolwiek z tych znaków wskazuje na głębszy problem, proszę porozmawiaj z lekarzem. Twoje ciało zawsze próbuje z Tobą rozmawiać. Nie ignoruj tego. Naprawienie tego jednego nocnego problemu może zmienić Twoją energię, nastrój i długowieczność. Śpij lepiej, żyj lepiej i przejmij kontrolę nad swoim zdrowiem jedną nocą naraz.